Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa o
Trzech żołnierzy Szarych Szeregów Hufca Mościce, Stefan Kasprzyk, pseudonim Dzik, Władysław Sokół, pseudonim Paternał i Mieczysław Tenerowicz, pseudonim Orzeł, poległo w Białej w nierównej walce z żandarmerią niemiecką 29 lipca 1944 roku. Pamięta się o nich do dziś, a w miejscu, gdzie zginęli, stoi pomnik.
Przy pomniku poległych młodych harcerzy w Białej organizujemy spotkanie, uroczystość, w której składamy wiązanki kwiatów i organizujemy taką lekcję historii, patriotyzmu, aby pamiętać o tych, którzy oddali to, co najcenniejsze, czyli życie za ojczyznę.
Taką śmierć ponieśli trzej żołnierze Szarych Szeregów. Mieli oni zaledwie po 20 lat. Jednak, jak wyjaśnia Adam Ryba z gminy Tarnów, to była niepotrzebna śmierć.
To jest tragedia. To był niestety nieodpowiedzialność dowódcy placówki AK w Klikowej, Franciszka Kopy, pseudonim Kłusownika, który po pierwsze zwołał konspiracyjne zebranie mimo wyraźnego zakazu dowódcy Inspektoratu Tarnowskiego Armii Krajowej, ponieważ w tym samym czasie przecież trwała akcja Most 3.
Dzik, Paternał i Orzeł znaleźli się w nieodpowiednim miejscu o nieodpowiednim czasie.
Był wyraźny rozkaz, żeby nie organizować zebrań konspiracyjnych żadnych, żeby nie zwracać uwagi Niemców. Niestety stało się inaczej. Tutaj w Klikowej zostało zwołane konspiracyjne zebranie, które zostało zagrożone przez nadjeżdżający oddział niemieckiej żandarmerii.
Ci żandarmi szukali z kolei swojego dowódcy, który został zlikwidowany z rozkazu dowódcy Armii Krajowej w Klikowej.
W międzyczasie kwaterował tutaj właśnie oddział dowodzony przez podchorążego Kasprzyka, pseudonim Dzik, oddział, który w założeniu który miał rozkaz, żeby odebrać ten tajny ładunek przywieziony przez angielski samolot. Nigdy ten ładunek nie został odebrany, ani nie został ten ładunek eskortowany, tak jak to zakładano. Oddział otrzymał rozkaz obrony zagrożonego przez nadjeżdżający oddział niemiecki konspiracyjnego zebrania i stanął do nierównej walki z żandarmerią niemiecką. W wyniku tej walki mamy klasyczny przykład niepotrzebnej śmierci trzech młodych ludzi.
O śmierci żołnierzy Szarych Szeregów pamiętają współcześni harcerze. Związek Harcerstwa Rzeczypospolitej opiekuje się również pomnikiem poległych harcerzy w Białej.
Jest to w harcerstwie taki element wychowania patriotycznego. I ten element wychowania zaczyna się od najmłodszych lat, przynajmniej w ZHR-ze tak jest. Od najmłodszych lat Nawet od zuchów już. Czyli chodzi nawet ci chłopcy z mojej drużyny, którzy mają po 10, od 10 do 15, 16 lat, oni właśnie od małego nasiąkają tymi wartościami narodowymi, patriotycznymi i później dzięki temu w przyszłości, gdy dorosną, oni pamiętają.
Pamiętają też mieszkańcy miejscowości Biała. Najpierw postawili pomnik, a potem za ich sprawą został odnowiony.
Piękna idea mieszkańców miejscowości Biała, czyli odnowienie pomnika, który naprawdę jeszcze bardziej upamiętnia to, co dzisiaj, czyli pamięć Szarych Szeregów, to, co dzisiaj świętowaliśmy, co mogliśmy dzisiaj czcić.
Dodajmy, że uroczystości zakończyły pieśni i piosenki patriotyczne.
Szminki. Dziewczyna z granatem w ręce, dziewczyna w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj.
Wioletta Zaremska, Tarnowska TV.